Hilti ON!Track. Nowy system do zarządzania narzędziami i wyposażeniem w Twojej firmie. Oto Jan. Jan pracuje jako magazynier w firmie budowlanej, a to jego szef, Paweł. Paweł jest bardzo zadowolony ze swojej firmy, ponieważ ma dużo zleceń. To jednak sprawia, że praca Jana nie jest łatwa, ponieważ zarządza wyposażeniem firmy na różnych budowach i w magazynie. Jan stoi przed wyzwaniem, jak to wszystko nadzorować. W zależności od potrzeb wyposażenie firmy jest też wymieniane między budowami. Zdarza się, że urządzenia ulegają awarii lub giną. Dlatego też Janowi trudno jest utrzymać wszystko pod kontrolą. Z powodu brakujących urządzeń czasem nawet trzeba przerwać pracę. Tak dalej być nie może, twierdzą zgodnie Jan i jego szef Paweł, ponieważ tego typu przestoje kosztują dużo czasu i pieniędzy. Na szczęście doradca Hilti wie, co może pomóc. Nowy program Hilti ON!Track. Rozwiązanie wspierające efektywne zarządzanie wyposażeniem firmy. Brzmi interesująco, ale jak to dokładnie działa? Doradca Hilti wyjaśnia, że pierwszym elementem korzystania z Hilti ON!Track jest oznakowanie wszystkich zasobów firmy specjalnymi etykietami R F I D z kodem kreskowym. Kody wczytywane są za pomocą skanera R F I D i łączone ze szczegółowymi informacjami o produktach. Informacje gromadzone są w bazie danych. Dla każdego narzędzia w firmie możemy wprowadzić szczegóły takie jak dane techniczne, lokalizacja, osoby odpowiedzialne oraz terminy przeglądów i serwisów. Informacje są łatwe do wprowadzenia i szybko dostępne. Cała baza danych zapisana jest w bezpiecznej chmurze i jest tym samym zawsze aktualna i dostępna na różnych czytnikach, niezależnie od lokalizacji. Hilti ON!Track to platforma internetowa, która działa bez jakiejkolwiek instalacji. Dzięki obsłudze Hilti wszystkie informacje są szybko wprowadzane, a pracownicy są fachowo przeszkoleni. Jan jest zachwycony. Dzięki Hilti ON!Track może teraz dokładnie nadzorować całe wyposażenie firmy. W każdym momencie wie, gdzie znajdują się potrzebne urządzenia i może je świadomie skierować na daną budowę. Paweł również jest bardzo zadowolony, ponieważ teraz już nic nie ginie, a opóźnienia w budowie zostały zlikwidowane. Zapewnia to oszczędność pieniędzy i wzrost poziomu zadowolenia klientów. W celu otrzymania dokładniejszych informacji na temat Hilti ON!Track skontaktuj się z doradcą Hilti. Hilti ON!Track. Przejrzystość, wydajność.